Jeszcze jeden.
Oficjalnie.
Mam Pikachu.
Ta, pimpacz. Oj, oj, oj.
Już mi zostawili zero.
Panowie, przepraszam, zaraz wrócę.
Mhm.
Kocham was. We are the champions, I'm breaking coś tam.
Mechanik
We are the money to the end. We are the champions. No nie.
Czekaj, nie mieliśmy czasu. Już.
Czekaj, poczekaj jeszcze minutę.
Nie wylej!
Poczekaj jeszcze minutę.
Już! Oficjalnie, oficjalnie już możesz.
Minutka jeszcze, minutka, poczekaj.
Dobra, dobra.
Nie wokół, co ty?
Czekaj, czekaj.
Trąba!
Nie, bo nie, nie,
Światło!
Nie, nie wróci!
O!
Dobra, dobra.
Michael.
Posłucham.
Jest, jest! Już jedna minuta minęła.
Chyba że zostały przestawione zegary w domu.
Gracza nie ma.
Siadaj, kurwa.
Czekaj, ja mam live ogólnie swoją.
Nic mnie to nie interesuje.
Czekajcie, słuchawki.
Siadaj, siadaj, otwieraj buzię i nie gadaj.
Z, z fotela S P C Gear się zmienia, bo to super fotel. Dobra, Michael. Tak.
Tak, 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 tak.
O!
Nie, nie, nie.
Gratulacje, to powiem szczerze, że nie wierzyłem, nie wierzyłem, że, że ci się uda. Ale tym bardziej jestem dumny.
Kurwa! Tyle z nim wypiłem wódki i on nagle pół ro- na pół roku stwierdził, że nie pije. Niesamowite. Niesamowite wydarzenie.
Jak się cieszy.
Ja się cieszę, bo wytrzymałem. Dziękuję.
Michael, ta, ta oto whisky czekała siedem lat,
A ciebie.
a miała już wtedy dwadzieścia jeden.
Ej, zobaczcie światło, będzie ładnie widać wszystko.
Jak to?
dwadzieścia osiem lat.
Dobra, ja jestem określony, że... Ile?
dwadzieścia osiem, jest starszy od ciebie.
dwadzieścia osiem lat?
Znaczy rozlew, nie? Bo ona ma siedem, tylko w beczkach czeka dwadzieścia jeden, także...
No.
Jutro przekazanie niestety pieniędzy, jak mi bank wypłaci.
No zajebam.
Dziękuję.
Gratulacje.
Niesamowite.
Wytrzymałeś no, kilka miesięcy, bo nawet nie pół roku, wiadomo, nie?
No. Ej, ale dobry jest ten szampon.
Właśnie, nie było pół roku, to było pięć miesięcy.
Tak.
Dobry jest ten
Jak, jak Mike oceniasz?
Bo tak naprawdę kończy się pierwszego lipca, nie?
Michael, jak oceniasz?
Jak oceniam? Oceniam...
Miesiącach.
Dużo ostatnich.
Nie no, git się czułem.
Ej, on chyba się nawalił już, patrz.
Nie.
No już tak mamroczę trochę, mamroczę.
Czekaj, dobra, nie będę pił na live, bo to tak wiecie. Ten było raz i ten wystarczy, ale...
Ej, naprawdę!
Jeden
Oj, to będzie krótka noc, coś
Nie.
Dobra, Michael, wyłączasz live'a teraz, nie?
E, Dobra, czekajcie, bo swoją drogą, wiecie, mecze trzeba skończyć.
To trzeba
Nie, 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 nie.
Opie, dziesięć,
Ja skończę, patrz.
Nie!
My jesteśmy jak taka matka, jak matka, która cię woła na obiad i...
Bala dostanę! Dobra, panowie, przepraszam za mecza. Kochani czat, y, dziękuję.
Kochani czat.
Y, nie, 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 bo ja mam tu ten, bo ja nie, nie, bo jeszcze muszę zapisać.
Ja zakończę, dobra.
Ale nie, chodzi o to, że ja top donatorów muszę zapisać sobie. Wszystkich. Bo im
Z jutra to zrobisz.
Ale to będziesz miał przecież.
Jutro to zrobisz, spokojnie.
Tak?
Spokojnie.
Dobra, czat, ja wam dziękuję bardzo, kocham was, że siedzieliście ze mną. Graliśmy w tego lewackiego C S A.
To Lewackiego.
Lewa!
Dostałaś banię taką, że to szok.
No, ale przegrałeś ostatecznie.
I to kilka razy.
Zaraz ty dostaniesz taką banię, że to dopiero będzie szok.
No, no, no. Dobra, kończę streama.
Ej, przeciąłem sobie palca na live, bo po, poszedłem do niej pizzy za, za nie.
Jak tak. Tak było.
Dziękuję wam bardzo.
Pa.